Czy imię z bierzmowania ma znaczenie w numerologii i jeśli tak, to jakie? O tym dzisiejszy odcinek, serdecznie zapraszam. Żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, czy ma znaczenie, to należałoby zadać jeszcze kilka pytań pomocniczych typu dla kogo? Innymi słowy, dla jakiego numerologa, dla jakiej ścieżki numerologicznej, dla jakiego systemu numerologicznego. No i czy w ogóle dla numerologa coś nie ma znaczenia? Dla wielu ścieżek, być może dla wszystkich, jakichś odgałęzień numerologii tradycyjnej ma znaczenie takie, że dopisuje się liczby symbolizujące litery tego imienia do wszystkich pozostałych, które mamy, nie wiem, zapisane w postaci imion i nazwiska w metryce urodzenia czy w dowodzie osobistym. Czyli jeśli idziemy do numerologa i jeszcze nie mieliśmy żadnych zmian dotyczących nazwiska czy imion, tych, które były w metryce urodzenia, ale już jesteśmy po sakramencie bierzmowania, to wtedy mamy zarówno imiona jedno lub dwa, może niektórzy mają więcej, z metryki urodzenia, nazwisko, niektórzy mają dwa od razu, i imię z bierzmowania. Wszystko to sumujemy i otrzymujemy trzy takie syntetyczne liczby, które są istotne przy interpretacji portretu numerologicznego. Tak mniej więcej podchodzimy do tego zagadnienia od strony tradycyjnej. Jeśli chodzi o system, którym ja pracuję, tam nie ma tego imienia z bierzmowania, co nie znaczy, że nie można go wprowadzić, ale troszeczkę w inny sposób. Jakie znaczenie może mieć imię z bierzmowania, jak możemy je zastosować w numerologii, należałoby zastanowić się, co ono w ogóle oznacza. I wtedy pomyśleć, co moglibyśmy z niego odczytać. Musimy więc wrócić do jakby części takiej religijnej, religii, w której tutaj wyrośliśmy i dzięki której te imiona mamy, w jakimś sensie dzięki niej, bo poddaliśmy się temu sakramentowi bierzmowania. Bierzmowanie jest sakramentem, który mówi o dojrzałości chrześcijańskiej. Czyli możemy powiedzieć, że świadomie powinniśmy wybierać imię świętego lub błogosławionego, bo jakby innego wyboru nie mamy. Dlaczego nie mamy innego wyboru? Nie wybieramy imienia, które nam się podoba, tylko wybieramy imię świętego, którego cechy, którego ścieżka może, ta, nie wiem, duchowa, czy taka wewnętrzna ścieżka wiary nam w jakiś sposób imponuje. Czyli chcemy podążać podobną ścieżką albo pielęgnować w sobie podobne cechy. W ustawieniach Hellingera, czy tam w ustawieniach rodzinnych, tak mi się wydaje, że to stąd czerpię tę informację.
Jest taki pomysł, że jeśli otrzymujemy imię po na przykład dziadku, po babci, po nie wiem, kimś w rodzinie, albo po jakimś przyjacielu, którego uwielbiamy, powiedzmy, i dajemy temu dziecku tak na imię, to ono w jakiś sposób kontynuuje los tej osoby. Wykazuje pewne cechy, podobieństwo takie, ale jednocześnie to wszystko, co ta osoba gdzieś niosła ze sobą, to ono to w jakiś sposób czuje. Taki jest pomysł na to, więc jeśli spojrzymy tak od tej strony na imię z bierzmowania, to jakby to powiedzieć, korelacja jakaś jest. Więc warto się dobrze zastanowić, imię którego świętego chcemy przyjąć na bierzmowanie, czyli tak naprawdę którego ścieżka jest taka, która nam odpowiada. I cechy tej osoby oraz to, w jaki sposób ona funkcjonowała, też nam odpowiadają. Patron, którego wybieramy na tego swojego przewodnika, on zgodnie z takim pomysłem religijnym rzeczywiście staje się naszym patronem. Czyli do niego możemy się w jakiś sposób zgłaszać, prosić o wsparcie na naszej ścieżce. Więc jest kimś takim w rodzaju naszego przyjaciela. A jakie jest Twoje imię z bierzmowania i co niesie ze sobą patron, którego wybrałeś na swojego przewodnika duchowego? Napisz w komentarzu. Gdybyśmy mieli przenieść to teraz wszystko na nurt numerologii, to jak skorzystać z tego imienia? Można by było powiedzieć, że to imię w jakiś sposób pokazuje nam pewne rzeczy, które są ważne w naszym rozwoju wewnętrznym, w takim jakby docieraniu do prawdy, czy do większej części jakiejś, która, bo to nie wiem, czy kiedykolwiek uda nam się dotrzeć tak do prawdy, prawdy, do samego sedna, ale takie obieranie jakby z iluzji tego swojego życia, taka siła wewnętrzna, siła wiary, niektórzy powiedzą, to w tym właśnie imieniu może się zawierać. Czyli jest to takie trochę imię duchowe. Jak niektórzy idą innymi ścieżkami, czy suficką, jakąś tam tybetańską, zen, to czasem otrzymują takie imię duchowe lub sami sobie przybierają. I w moim odczuciu jest to bardzo podobne do tego, co robi się w Kościele katolickim. Przy czym w Kościele katolickim nie zawsze robi się to świadomie. A świadomość tutaj ma duże znaczenie.
Więc to imię może powiedzieć, na co świadomie chcemy się zgodzić w swoim życiu. Czego my tak naprawdę chcemy. To jest jakaś taka nasza chęć, wyrażenie tego, ja chcę tak. Ja chcę te cechy w sobie pielęgnować i chcę w jakiś sposób tymi wartościami żyć. Że wszystko inne może się zawalić, ale te wartości będą dla mnie ważne, trwałe. Będę o nie zabiegać, walczyć. I tak moglibyśmy spojrzeć na imię z bierzmowania, o którym w następnym odcinku powiem nieco więcej, łącząc je z jakimś przykładowym imieniem i nazwiskiem, żeby pokazać Wam, jak może się to uzupełniać, co może wnosić. A tymczasem zapraszam Was do playlisty o nazwie Imiona numerologicznie i tam znajdziecie imiona już przeze mnie omówione. Może akurat któreś z nich jest Waszym imieniem z bierzmowania. Do zobaczenia.